To nie jest tak, że PiS teraz robi za świętoszka. Schowaliście Morawieckiego na ostatnie miesiące, bo żeby nie było przypominania tego wszystkiego, co się działo.
Chyba pan żartuje.
Wybory kopertowe, niech chyba nie przeszkadza, wybory kopertowe, afera wizowa, afera w Rarsie, dyrektorka biura Morawieckiego, która przyjęła 3,5 miliona łapówki i tak dalej, i tak dalej.
Był frontmanem tej kampanii.
Polacy o tym nie zapomnieli i te sprawy będą prowadzone, nawet jeżeli Nawrocki będzie ułaskawiał, chociaż mam nadzieję, że dojdzie do niego jakaś refleksja, bo jeżeli będzie ułaskawiał i przestępców tych politycznych, niech pan nie przeszkadza.
Na pewno nie tak Komorowski. Rekordowo wysoko. 4 razy więcej niż Andrzej Duda.
Niech pan nie przeszkadza, bo ja pana słuchałem, tak powiem, z zastanowieniem, mimo tego, że bredził pan, mówiąc na przykład o CPK. To właśnie ten rząd uruchamia przetarg na CPK, to ten rząd doprowadził do decyzji lokalizacyjnej, której nawet nie byliście w stanie zagwarantować.
Ograniczyliście go do kadłubka, do dużych miast.
Ten rząd również rozwija elektrownie atomowe i nie tylko myśli o współpracy z Amerykanami, ale być może z jakimś europejskim sojusznikiem, także partnerem w tym zakresie. Są środki europejskie, które już pracują, 18 miliardów zainwestowane w ochronę zdrowia, w 102 szpitale onkologiczne. To są te rzeczy, których wy nie dowieźliście.
Pani Kulczyk dostała z tego najwięcej.
Więc zobaczymy, czy ta koabitacja będzie łatwa, czy będzie trudna. Mam nadzieję, że też będą ludzie oceniać działania pana Nawrockiego i mam nadzieję, że wolne media również nie zaprzestaną swojej pracy, również śledzenia i śledzenia i prześwietlania jego przeszłości, bo może być ona problematyczna z punktu widzenia możliwych szantaży.
Republika się rozwija, proszę być spokojnym.